Celnikiem w czasach Jezusa oznaczało być kimś znaczącym w Galilei. Przez Kafarnaum przebiegał szlak handlowy i wojskowy, zwany Via Maris, który łączył Egipt z Damaszkiem i stąd, mówiąc dzisiejszym językiem, był tutaj urząd celny. Naród żydowski w, tamtych, w tamtym czasie, jak dobrze wiemy, jest okupowany przez Rzymian. I celnik to jest osoba, która kolaboruje z okupantem. Zbiera pieniądze od swoich, od swoich rodaków i przekazuje je tak naprawdę wrogom. Z jednej strony praca Lewiego, praca Mateusza była bardzo dochodowa. Na pewno bardziej opłacalna niż praca prostych rybaków Piotra, Andrzeja, Jakuba, Jana. Mateusz Lewi należał do ludzi, którym przede wszystkim na sercu leżały interesy ekonomiczne. I niestety te interesy ekonomiczne, zresztą niewiele się zmieniło do dnia dzisiejszego, przesłaniały szeroki horyzont. Komora celna z jednej strony miejsce, gdzie, jak się wydaje, Mateusz czy Lewi materialnie ma wszystko, co jest mu potrzebne do życia. Ma pieniądze. I to nie mało. Ale z drugiej strony, moi drodzy, ta sama komora celna, to małe miejsce jego pracy, jest jednocześnie miejscem, które budzi odruch pogardy, odrzucenia przez tych, którzy przychodzili płacić podatki. Można powiedzieć, że praca Mateusza, choć jemu samemu przynosiła materialne dochody, to jednak ciągle polegała na odbieraniu pogardliwych spojrzeń, bo każdy z jego rodaków, który przychodził, płacił podatki z pogardą, z wrogością, patrząc na swojego i odchodził. A dobrze wiemy, że nie ma nic bardziej bolejącego serce człowieka, jak zranienia, które są zadawane przez najbliższych, jak odrzucenie przez swoich. Można powiedzieć, że pogarda to jest chleb powszedni Lewiego, Mateusza.
Mając wszystko, nie ma tego, co naprawdę daje wzrost człowiekowi. Nie ma dobrych relacji. I w pewnym momencie, jak słyszeliśmy, nagle zjawia się ktoś, kto popatrzy na Mateusza inaczej. Ktoś, kto patrząc na niego nie będzie miał w oczach ani cienia pogardy, ani cienia strachu, ani cienia odrzucenia. Możemy zadać pytanie, co takiego Lewi zobaczył w tym spojrzeniu Jezusa, że w jednym momencie, jak słyszeliśmy, wstał, zostawił wszystko, co było sensem w tym momencie jego życia i poszedł za Jezusem. Po pierwsze, Jezus się go nie wstydził. Wyrażenie pójdź za mną dosłownie z języka greckiego można przetłumaczyć jako towarzysz mi. Bądź przy mnie. Zostań moim przyjacielem. Zostań moją bliską, zaufaną osobą. Jezus tym jednym zdaniem zaprasza Mateusza, żeby stał się kimś bardzo bliskim Jezusowi. Ktoś, kto będzie stale znajdował się w Jego towarzystwie. Ktoś, kto będzie przez innych traktowany jak człowiek bliski i zaufany Jezusa. Oczywiście Jezus, biorąc Mateusza do swojego grona, naraża się na plotki. Słyszymy, on je, pije z grzesznikami, mówią faryzeusze. Ale Jezus poprzez zaproszenie Mateusza do towarzyszenia mu w drodze chciał nie tylko pokazać jemu, ale chce dzisiaj nam pokazać, że nie patrzy na nas przez pryzmat naszych grzechów czy słabości. Powtórzę to jeszcze raz. Jezus nie patrzy na nas przez pryzmat naszych grzechów i słabości. Oczywiście nie udaje, że ich nie ma. Wspomina na uczcie: przyszedłem powoływać niesprawiedliwych, ale grzeszników. Ale sytuacja Mateusza i sytuacja grzesznego człowieka nie jest dla Jezusa powodem do odrzucenia. Jezus zaprasza. Tak naprawdę Mateusz i historia jego pokazuje, że jeszcze nigdy kogoś takiego nie spotkał.
Ale zaufanie, moi drodzy, które celnik Mateusz zobaczył w oczach Jezusa, to jeszcze nie wszystko. Myślę, że jedną z najważniejszych rzeczy, jaka musiała dotknąć Mateusza, dotknąć Lewiego w tym spojrzeniu, to była wiara. Wiara w tego człowieka. Możliwe, że po raz pierwszy ktoś w życiu spojrzał na niego w taki sposób, że uwierzył sam Mateusz, że nie jest na straconej pozycji. Że jeszcze mówiąc naszym językiem, coś z niego wyrośnie. Wiara w człowieka. I to właśnie ten celnik, odrzucony, wzgardzony przez innych, będzie za jakiś czas pisał Ewangelię. Dzieje najbardziej niezwykłego człowieka, jaki chodził po tym świecie. Moi drodzy, takie było i takie wciąż jest spojrzenie Jezusa. Kiedy się na te oczy napotka, nic już nie jest takie same. Kiedyś Hieronim w swoim komentarzu do tego fragmentu Ewangelii napisał, że spojrzenie Jezusa jaśniało takim blaskiem, że zarówno kobiety, jak i mężczyźni zakochiwali się w nim od pierwszego spojrzenia. Bo jak napisze Hieronim, to było bursztynowe spojrzenie. Spojrzenie pełne wiary w człowieka i pełne zaufania. A zaufanie jest początkiem budowania każdej relacji. Jaka nauka dla nas? Gdyby ktoś, droga siostro, drogi bracie, gdyby ktoś dzisiaj zadał nam tu obecnym bardzo proste pytanie. Kto według ciebie jest najpiękniejszym, najdoskonalszym, najbardziej upragnionym dziełem Boga? Kogo byś wskazał? I dlaczego nie siebie? Niestety większość z nas nie ma takiego przekonania, że moglibyśmy się rzeczywiście Panu Bogu podobać, że rzeczywiście jesteśmy Jego najbardziej upragnionym stworzeniem. Właśnie w ten sposób, moi drodzy, oszukuje nas szatan. A my wierzymy w jego kłamstwo, że nasze grzechy, nasze słabości jest czymś, co określa całą naszą tożsamość i przyszłość i przekreśla nas.
W oczach Pana Boga nikt nie jest przekreślony. Oczy Jezusa to są oczy, które zawsze człowieka podnoszą. Nigdy nie przekreślają. Święty Mateusz Ewangelista, który właśnie myślał o sobie w taki sposób, po tym spojrzeniu i po tym spotkaniu, jako jedyny z ewangelistów napisze dwie przypowieści. Przypowieść o perle i przypowieść o skarbie. Pokazał, że Pan Bóg jest tym, który, aby nas zdobyć jako swoje perły, poświęca wszystko. Poprzez wcielenie przychodzi na ziemię i zaczyna nas szukać. I nabywa nas na własność, tak jakbyśmy byli najcenniejszymi perłami i skarbami tego świata. Oddał za nas swoje życie, bo ciągle ma serce, które kocha nas miłością niezgłębioną. My czasami żyjemy, siedzimy w takich komorach celnych, pełnych pogardy, strachu. Pomyślmy, że Pan Bóg jednym spojrzeniem chce stworzyć nas na nowo. On chce nas zdobyć jako pierwszy i nieustaje, nieustannie daje nam kotwicę. To jest modlitwa, kotwica sakramentów, szczególnie sakramentu pokuty i pojednania, kotwicę Słowa, czyli Pisma Świętego. To wszystko są pomoce, które mogą nam i pozwalają nam zbliżyć się do Pana Boga. Ty i ja jesteśmy Jego perłą i Jego skarbem. Nie pozwólmy sobie, aby nikt i nic nie pozwolił nam zmienić tego zdania i tego patrzenia najpierw Boga na nas. Ale niestety, jak pokazuje dzisiejsza współczesność i badania, dla wielu dzisiejszych mężczyzn ewangeliczny Mateusz przed powołaniem może być nawet idolem. Przeprowadzone niedawno badania młodzieży wykazały, że dla dziewięćdziesięciu procent męskich nastolatków najważniejszym celem w życiu jest zro-, zarobienie dużych pieniędzy.
Nawet nie zakochanie się, nie założenie rodziny, nie wynalezienie czegoś nowego, nie poznawanie sekretów natury, nawet nie uczynienie świata lepszym miejscem, nawet nie stanie się świętym, ale po prostu zarobienie pieniędzy. Taki sam ideał życiowy przyświeca wielu mężczyznom. Dojrzały mężczyzna wkłada w pracę swoje ręce, umysł, serce, bo chce wytworzyć coś naturalnego, coś dobrego. Chce przez swoje oczy widzieć owoc swojej pracy, po to, aby dać to drugiemu człowiekowi. To jest dojrzałość. Mężczyźni niedojrzali w podejściu do zawodu, do pracy będą przypominać maszynki do zarabiania pieniędzy. Niestety dla wielu zarabianie pieniędzy staje się nie tylko sednem pracy, ale sensem i całym światem. Dlatego współczesne komory celne dzisiaj zatrzymują młodych ludzi na tym, co materialne. A człowiek to nie tylko ciało czy materia, ale człowiek to także duch. Dlatego, moi drodzy, dzisiaj nasza obecność w tym pięknym tuchowskim sanktuarium jest wołaniem o duchowy wzrok dla młodych ludzi. Dla nas też. Ale dla tych, którzy szukają sensu swego życia, którzy czasami nie widzą wartości samego siebie jako człowieka, nie mówiąc już o wartości powołania i przeznaczenia. Tak jak w czasach Mateusza, Lewiego, tak samo i dzisiaj materia zawsze będzie zasłaniać to, co najważniejsze. Dlatego trzeba nam przez wstawiennictwo Pani Tuchowskiej wołać o oczyszczenie naszego duchowego wzroku, abyśmy wszyscy umieli zwrócić swą twarz ku Jezusowi, na Jego spojrzenie. Spojrzenie, które zawsze podnosi i staje się darem. No właśnie, Mateusz to imię, które z języka greckiego tłumaczy się jako dar Boga, dar Jahwe. Dlatego dziś z głębi naszych serc prosimy Cię, Boże, przez wstawiennictwo Maryi, Daj młodym ludziom, ale i nam wszystkim oczy widzące. Oczy widzące Ciebie, oczy, które zwracają uwagę na to, co wartościowe, abyśmy przeniknięci Twoim spojrzeniem stali się darem dla innych. Amen.